Cześć, witam z grzybobrania dwudziestego czwartego września i natrafiłem na takiego prawdziweczka. Tak się prezentuje. Mamy kolejne grzybki, tym razem czerwone łebki. Tak się prezentuje. Tutaj mamy jednego i jeszcze tutaj widziałem następne. O, takie o fajne grzybki. O, jaki fajny taki. Tutaj następny. To to nie wiadomo co. No i wracamy po tamtego eleganta. Kolejny to już kwestia czasu. Taki duży, ogromniasty, jak cała moja ręka. Tak wygląda. Jest twardy, czuć. Miejsce zakrywamy. Tak wygląda. Zastanawiam się, wolicie filmy dłuższe, czy jednak krótsze? Napiszcie w komentarzu. Jak wam się podobają moje odcinki? Czy nie zanudzam, czy coś by się przydało zmienić? Dzięki za oglądanie. Nie zapomnijcie zasubskrybować i oczywiście łapeczka w górę. Na razie, hej.